Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzisiaj celownik termowizyjny, nietypowy, o czym zaraz, polski, co jest bardzo przyjemne. Jest to model, który firmy etronika polskiej z Warszawy, którego ojciec tego celownika jest, czy poprzedni celownik, czy celownik, z którego ten wyewoluował, był celownikiem wojskowym. Stąd zalety i czy specyfika tego celownika. Mamy go w fundacji ponad pół roku, niedługo będzie wracał pewnie do, do właścicieli. Nie byliśmy oczywiście jedynymi, którzy go testowali, ale mieliśmy tą możliwość, żeby swoje uwagi do niego dać, za co też bardzo dziękujemy. Co mogę o nim powiedzieć? Na pewno jest zupełnie inny od wszystkich celowników termowizyjnych. Nie ma Wi-Fi, nie ma nagrywania, nie ma osiemnastu różnych siatek do kilku różnych kalibrów, ale ja tego nie chcę. <laughs> W związku z czym to mi się, to mi się podoba. Jest hmm, oczywiście tak jak każdy celownik termowizyjny cyfrowy, natomiast jest zupełnie odcięty od zdalności. Jest zbudowany jak czołg, bo jego pierwowzór był robiony na granatniki przeciwpancerne i na dragunowy celownik, karabiny wyborowe rosyjskie. I na testach był między innymi w Egipcie. I tam też został, nawet testy wygrał z tego co pamiętam, i był produkowany właśnie dla armii egipskiej. Na broń, która w Polsce też pewnie by aż prosi się, żeby coś takiego dać, bo na przykład R G rury w Polsce nadal nie mają takich celowników. Zgodnie z odpowiedzią na zapytanie pani poseł, zresztą z dobrej zmiany pani poseł Siarkowskiej, ona to pytanie, jeśli dobrze pamiętam, zadawała. Nie ma potrzeby montowania na R G rurach czegoś takiego, ponieważ R G rury są przestarzałe i mają być wycofane. To było pytanie jeszcze sprzed wyborów, pewnie dwa lata temu. No i nadal nie ma, tak? A w Polsce produkują, mogliby kupić, założyć i, i by hulało. Ale dość o granatnikach i obronności. Celownik, myśliwski celownik termowizyjny, pierwszy model, z tego co mówili w fabryce i miałem okazję oglądać. Mają już kolejne modele w fazie prototypowej, bardzo ciekawe. Ten Jest zwarty, zwłaszcza w porównaniu do tego, co robi państwowa konkurencja. Bardzo dobrze działa takie rzeczy jak wilgoć, temperatura. Tutaj odporność nie tylko mechaniczna, ale również taka jest dużo wyższa, no bo tu normy wojskowe są. Ten konkretny egzemplarz ma usunięty tutaj jedną wtyczkę, której, której ja nie potrzebowałem, a która przeszkadzała w montażu z moim przeziernikiem. Nie ma wszystkich trybów tych kolorowanych kredką, których ja prywatnie nie lubię. Ma czarno-biały tryb i drugi tryb, który też, jeszcze, też jest czarno-biały, ale e, mają go właśnie teraz w testach, który mi się bardzo podoba. Bardzo źle widać. Bardzo mi się podoba, bardzo źle widać. Wszystko oprócz żywego ciała, to znaczy sztucznie słychać sojuszników, Amerykanie za płotem ćwiczą, e, ponieważ jesteśmy na strzelnicy myśliwskiej w Toruniu, za co dziękujemy, za, za, za to, że nas tutaj goszczą. No ale słychać właśnie, jak sobie jeżdżą za płotem Amerykanie. Przynajmniej ja słyszę, nie wiem czy Państwo. Ten celownik w tym trybie, o którym mówiłem, sprawia, że jakieś krzaki, jakieś zakłócenia nie blokują tak bardzo widzenia zwierzyny. Ta zwierzyna jest podbita, w związku z czym do zaobserwowania zwierzyny to jest bardzo dobry. Potem oczywiście lepiej jest przełączyć się na, na typowy tryb czarno-biały, żeby, żeby jednak te gałązki widzieć i żeby nam się kula nie rozbiła za szybko, co też się nieraz wielu myśliwym zdarzało. Mam nadzieję, że już się mniej zdarza. Zoom podwójny, potwórny, poczwórny, z tego co pamiętam, to jest jeden guzik, drugi guzik, polaryzacja, czy mamy mieć negatyw, dwa równocześnie przy zamkniętej klapce to jest kalibracja. Tutaj mamy dioptrię, tutaj mamy pierwszy tryb, drugi, te trzy nie działają, bo zostały usunięte i takich nie, nie używałem. I przestrzeliwanie. A tutaj mamy jasność, tak, wyłączenie, włączenie, jasność. Koniec. Żadnych fajerwerków, żadnych wodotrysków. Czołg, który ma po prostu chodzić na broni. W związku z czym przestrzelimy sobie na odległości pięćdziesięciu metrów, potem na stu metrów spra- stu metrach sprawdzimy. No i jeszcze pewnie trochę w międzyczasie o nim opowiem.
Poczekaj, przejdę z drugiej strony. Nie montuj, nie montuj, nie montuj. Tak, przejdę tu.
Na pięćdziesięciu metrach to, co jest niesamowite w porównaniu do tych celowników, które miałem okazję używać innych termowizyjnych, e, tam mamy naklejony ogrzewacz, żeby był ładnie widoczny do dłoni. Natomiast jest on naklejony na tarczę lisa. I ta tarcza lisa w tym termowizorze pokazuje lisa. <laughs> To znaczy w, w innych termowizorach, których używałem, jak jest kartka, to jest kartka, koniec, tak? Nic nie widzimy. Natomiast tutaj e, rzeczywiście, przynajmniej na niektórych planszach, niektórych e, tarczach, po prostu widać, czy to koziołka, czy lisa, który jest namalowany, i wynika to z tej prostej przyczyny, że farby, kolory mają różną absorpcję e, ciepła, biały i czarny chociażby, tak, to wszyscy kojarzą. W związku z czym przez ten celownik e, no mogę widzieć uszy, grzbiet, ogon narysowanego lisa. Ładnie widać. No ale dobrze. To by było tyle może. Będzie trzeba załadować i przestrzelać. Źle zamontowany celownik opiera się tam w jednym miejscu, w którym myślałem, że się za blisko zamontowałem przeziernika. Stąd tak duża odległość. Także zamontuję jeszcze raz, przestrzelamy jeszcze raz, tak żebyśmy mogli sobie strzelić na sto metrów, bo widać, że odległość jest od miejsca punktu celowania gigantyczna. Tutaj był punkt kontaktu, bo jedną kratkę, że tak powiem, jedną linijkę głębiej, ale niestety w tym miejscu był punkt kontaktu, który myślę, że zaważył na tym, że średni punkt celowania wyszedł tak daleko. Ja oczywiście mógłbym przestawić przeziernik tak daleko, ale tutaj nie powinno być punktu podparcia. No i to by było po prostu na dłuższą metę mniej, dużo mniej wygodne. Dobra. Sprawdzimy, czy będzie lepiej teraz. W momencie, jak był zły punkt podparcia, tutaj, w momencie, jak przesunąłem, żeby nie było w tym miejscu punktu podparcia, raz, dwa, w związku z czym mamy No powiedzmy te trzy centymetry tak przesunięcia i, i jest dobrze. Zamiast gigantycznej odległości, w sytuacji, w której się wydawało, że właściwie jest dobry, tam co prawda jest do, dotyka się jedno do drugiego, ale, ale powinno być dobrze, guzik, prawda? Widać, jaka jest odległość. Teraz jest tak, jak powinno być. W związku z czym poprawimy, nie wiem, czy to nagramy, nie ma aż tyle czasu, ale poprawimy, żeby było prawidłowo. Pójdziemy na setkę i będzie dobrze. Tu mieliśmy pełen płaszcz treningowy, tu mieliśmy pełen płaszcz treningowy. Włożyłem amunicję, której potem będę używał na polowaniach i mamy trzy ładne dziurki tutaj. Przejdziemy na sto metrów, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na stu metrach, ale generalnie nie wydaje się, żeby trzeba tutaj dużą ingerencję robić. Punkt celowania, punkt trafienia. Wypada przesunąć i będzie dobrze. Punkt trafienia był siedem centymetrów w lewo, w związku z czym robimy horyzontalną zmianę i przestawiamy po prostu o dwa kliki. Mamy jak zwykle dużo usprawiedliwień. Nie wiem, jak często się to Państwu zdarza, ale mi w kółko. No taka prawda, to nie będę się wstydził. Nie ma co oszukiwać. Było tu, miałem przesunąć tu, a przesunąłem tutaj, bo jest różnica pomiędzy przestawieniem punktu celowania a punktu trafienia. I zrobiłem dokładny czeski błąd, tak, znaczy dokładnie o sto osiemdziesiąt stopni przesunąłem w nie tą stronę.
Do czego niniejszym się przyznaję, mogą Państwo sobie dworować w komentarzach. Przyjemna rzecz jest taka, że na dole w celowniku, potem spróbujemy Państwu to pokazać, nie wiem, czy to kamera złapie, mamy układ osi X Y i w tym momencie mogę sobie przeczytać, że X mam zero zero zero, a Y mam zero zero dwa D. Czyli jeżeli będę chciał naprawić swój błąd, bo Y miałem zero, to po prostu wracam i mam... Teraz się nie pomyliłem. Teraz jest tak, jak powinno być. Chociaż oczywiście rozrzut jest jaki jest ze względu na strzelca i kilka innych dobrych usprawiedliwień, które mam, a którymi się nie będę dzielił z Państwem. Celownik jest przestrzelany. Oczywiście można go zdjąć. Robiłem to <laughs> wielokrotnie. Zdejmowanie po przestrzelaniu, nakładanie sprawdzałem. Jest różnica, ale jest ona mniejsza niż dzisiaj moja na pewno, bo jest nie ta pora, dawno powinienem być po obiedzie i za dużo czasu nam zeszło na rzeczy, na które nie planowaliśmy, żeby czas schodził. Natomiast w okolicach jednego moa czeską amunicją, tym celownikiem bez problemu. Przesunięcie po zakładaniu i składaniu, wkładaniu, nie wiem, czy tak jest we wszystkich celownikach, w tym wydaje mi się, że jest, że kilkukrotnie zaobserwowałem, ale ono jest w okolicach właśnie może do jednego moa, czyli w uproszczeniu trzy centymetry na sto metrów, bo to dwadzieścia dziewięć milimetrów chyba jest. No ale to jest poniżej tego. W związku z czym jak ktoś ma zły humor, tak jak ja teraz, to z pewnością będzie robił większe błędy niż zdjęcie i założenie celownika zrobi, a z perspektywy łowiska dwustu metrów, to zakładając, że to by były te trzy centymetry, a jest to mniej, zakładając, że strzelamy zgodnie z przepisami, a większość ludzi w Polsce strzela zgodnie z przepisami, przynajmniej co do odległości, do dwustu metrów, to nie ma to takiego znaczenia w łowiectwie na pewno. A mówię, raz, że to może być moje subiektywne, dwa, że to może być ten celownik, nie wszystkie, trzy, nie wiem, to może być ta szyna, mogą Państwo to w komentarzach sobie dopisać. Strzelałem z tego celownika, w sumie oddałem z niego, z tej broni, nie wiem, spokojnie ze dwieście strzałów. Na beryla, na szynę, tą nogę dziwną u góry.
tor kolejowy, który tam <laughs> jest nad pokrywą komory. Zakładałem ten celownik. Trzyma zero, nawet na tej nieszczęsnej szynie, o tej szynie i jej trzymaniu zera też można mówić coś tam, ale tam jest taka malutka śrubeczka na tej szynie i jak się pilnuje tej malutkiej śrubeczki, to zero jest trzymane. Przynajmniej według mojego doświadczenia, mojego cywilnego beryla. Tutaj też żołnierze mogą oczywiście swoje mieć komentarze i pewnie prawdziwe, ale mówię, jeśli tej małej śrubeczki tam się trzyma z tyłu, pilnuje, to, to tutaj powinno być wszystko w porządku. Dwa krzyże, które tu są do przestrzelania, jeden zawsze mam przestrzelany na tą broń, czy miałem, bo niedługo będę oddawał, drugi na beryla. I w jednej i w drugiej broni celność była bez zarzutu, powtarzalność bez zarzutu. Na jednym wyjściu mogłem nakładać na jedną broń, na drugą broń, zmieniałem tylko krzyż pomiędzy nimi. Strzelało się dobrze, w lesie obserwacja jest świetna, przy czym, żeby nie machać celownikiem, tak, wiadomo, że przy obserwacji brałem termowizję taką do ręki, żeby nie machać lufą w kierunku wszystkiego, co chcę obejrzeć przez termowizor. Ale jakość obrazu świetna, da się z tym iść przez las, obserwując teren przez termowizor. Czy ten, ten, ten celownik jest lepszy od innych cel-, celowników na rynku? Nie, jest inny. Na pewno nie jest gorszy, na pewno jest inny i ta, to jest ta zaleta. Po pierwsze, jest zbudowany na sposób wojskowy, do specyfikacji wojskowej, z drobnymi zmianami, no bo to jest, powiedzmy, no celownik już, który jest dedykowany myśliwym. Ale jego odporność na osoby takie jak ja, jego odporność na uszkodzenia mechaniczne, prostota konstrukcji, ilość, mamy dwa pokrętła, dwa guziki, koniec, tak? Dwa pro-, włącznik z jasnością, tryby plus przestrzelanie, zoom, polaryzacja, równocześnie nałożone kalibracja, z, oczywiście przy zamkniętej pokrywie. Czy czegoś trzeba więcej w celowniku termowizyjnym? Moim zdaniem nie. Nie znoszę te, e, Wi-Fi, nagrywania, tego wszystkiego. Nie, tego tam jest po prostu za dużo. Tutaj tego nie ma w ogóle, za to jest odporność. To jest celownik, e, zbudowany, nie wiem, <laughs> jak wojskowa terenowa ciężarówka, tak. I dlatego ten celownik mi się bardzo podoba.
I dlatego, że jest polski, i dlatego, że z polskiej prywatnej firmy, a nie państwowej. Socjalizm mamy wiecznie żywy, ale są właśnie takie pierwiastki, czy to w broni produkowanej w Polsce już, e, tak, e, czy to Jacki, czy to Kraków z ich A R-ami. Mamy też celowniki na najwyższym poziomie, takim, który jest brany pod uwagę i kupowany przez armię, takie, które po prostu patrzą na koszt-efekt. No akurat nie przez polską. Dlaczego Państwo sobie odpowiedzą sami? Na pewno w kilogramach to jest o połowę mniej wartości niż, niż celownik państwowy, w związku z czym z połowy słabszy, tak, w połowie mniej waży, w połowę krótszy. Mówię z pamięci, te, te jestem złośliwy, tak Państwo to wiedzą. Natomiast tak, jest niewątpliwą zaletą, że on istnieje, że jest polski, że know-how jest polskie, że producent jest polski i bardzo bym chciał, bardzo bym sobie tego życzył, żeby tak pozostało, to znaczy, żeby moce produkcyjne, możliwości projektowania takiego sprzętu pozostały w Polsce w minimum dwóch ośrodkach. Czyli jak już nawet ktoś się cieszy z tych państwowych celowników, jak ktoś naprawdę jest zadowolony, że to jest państwowe, to powinien to kupować również na przykład do R G Rury. Właśnie po to, żeby zachować e, możliwości produkcyjne, możliwości projektowania tego. Żyjemy w roku dwa tysiące dwudziestym i z mojej perspektywy subiektywnej, z moich obserwacji, czegoś, co można górnolotnie nazwać przemysłem zbrojeniowym w Polsce, no mamy do czynienia z dożynaniem watachy z różnych powodów, na różne sposoby, nie tylko firm prywatnych, ale również niektórych państwowych. Rok temu powiedziałem, że jeszcze z jednej fabryki może być fabryka czołgów. Nie wiem, czy bym to dzisiaj powiedział i nie jest to pewnie wina tego zakładu, tylko innych czynników. Tutaj mamy zdolności zbudowane od podstaw, zbudowane przez Polaków, nie przez państwo polskie, dlatego to jest rzecz nieziemska, którą polecam w opisie, ewentualnie wpiszę, gdzie to można kupić i jak, bo pomimo, że jest to produkt polski, nie jest tak łatwy do dostania w Polsce. Ale to, to tam skontaktuję się jeszcze z producentem, spytam ich, <laughs> co tam wpisać, żeby Państwo mogli sobie to obejrzeć po prostu i, i, i rozważyć. Bo tego w tej chwili po prostu nie wiem. Jeszcze raz dziękuję za to, że mogliśmy sprawdzać to przez dziewięć miesięcy chyba. Teraz będzie jechało do Warszawy, wróci do właściciela.
Takie życie, tak? Może trochę szkoda. No, także chętnie bym zobaczył więcej takich rzeczy, nie, nie tylko z optoelektroniki polskich. No ale cieszę się z tego, że, że takie zdolności są i że są polskie i że można z tego strzelać w polskim lesie legalnie do dzików, bo mamy A S F. Ktoś by kiedyś tymi przepisami mógł się zająć. Tak, no. Dziękując za uwagę, przepraszając, że nie tak często są filmiki, jakby Państwo chcieli, przepraszając, o to może nawet ważniejsze, że nie odpowiadamy na wszystkie maile, ale proszę mi wybaczyć, nie jesteśmy w stanie fizycznie odpowiedzieć na maile wszystkie, w związku z czym część z nich, spora, pozostaje bez odpowiedzi. Jeden był mail dzisiaj fajny, mogę się na koniec z Państwem podzielić. Napisał do mnie pan oburzony, że jesteśmy socjalistami, którzy ukrywają projekt, który, którzy wpro-, projekt ustawy o broni i amunicji, który wprowadzimy do porządku prawnego w Polsce i on się domaga, żebyśmy opublikowali na oficjalnych stronach rządowych nasz projekt, który ukrywamy przed społeczeństwem i który, e, który wprowadzimy i który zaszkodzi wszystkim strzelcom. Mam wrażenie, że pan z ekscytacji pomylił stronę M S W I A ze stroną Fundacji Ad Arma, aczkolwiek jak można pomylić te dwie strony, nie wiem. Ale ponieważ było to ciekawe doświadczenie, to się nim z Państwem dzieli. Dzielę, dziękując za uwagę, polecając polskie produkty, chociażby ich obserwacje, tak, jeżeli nie, nie kupienie, bo są fajne, bo są inne i są polskie. Tyle na temat. Dziękuję, do zobaczenia.